Myślałem, że nic bardziej uroczego dzisiaj nie zobaczymy, aż tu nagle pojawiła się Klaudia Kroczek w naszym studiu. Dzień dobry.
Dzień dobry. Nikt nie przebije tego komplementu.
No, dziękuję bardzo.
<laughs> Kamil, o Jezu.
Nie, możemy też komplementować pogodę, bo ta pogoda rzeczywiście dopisuje w ten weekend.
O!
Piękna polska złota jesień.
To prawda, dużo słońca, przyjemna temperatura w ciągu dnia, ale rano i wieczorem robi się tak bardziej zimowo.
Rzeźko, <laughs> tak jest.
<laughs> Bardzo rzeźko. Ja stosuję ubieranie się na cebulkę i to też bardzo polecam, żeby się nie rozchorować. Ja już w takiej kurtce dosyć zimowej rano przyjeżdżam do pracy, nie ma co ukrywać. Około 12 robi się cieplej, powoli można lekki płaszcz założyć, ale już wieczorem mieć pod ręką to cieplejsze ubranie.
Przede wszystkim wiatr jest dosyć chłodny. To słońce może być, jak to się mówi, zdradliwe.
Dokładnie. Zgadza się. Napływa do nas chłodne powietrze, więc zapraszam już teraz na szczegóły. Wytłumaczę co i jak. Ze wschodu i z północnego wschodu. To powietrze rozlewa nam się po całej Polsce. Mieliśmy piękną, spokojną Warszawę, ale jutro w Warszawie możliwy przelotny deszcz. Gdzie jeszcze popada? Miejscami w Lublinie i na Podlasiu. A to przez chmury frontu atmosferycznego, które będą jutro zahaczać o Polskę wschodnią i centralną. Na zachodzie piękna, wyżowa pogoda, dużo słońca i tam na pewno chmury deszczowe jutro nie będą się pojawiać. Jeśli chodzi o stolice europejskie, to tutaj sporo chmur deszczowych. Najcieplej będzie jak zawsze na południu, ale tu intensywne opady czy w Rzymie, czy w Atenach, czy w Madrycie, czy w Lizbonie. Jeśli chodzi o te najchłodniejsze stolice, to na pewno Moskwa 9 stopni. Stolice skandynawskie nie wyglądają najgorzej, tam słonecznie 13, 16, 17 stopni. Na Wyspach Brytyjskich 15, 16. W nocy nigdzie nie powinno padać, ale już wzrośnie zachmurzenie na południowym wschodzie i na północnym wschodzie. Miejscami pojawią się mgły. Na termometrach od 3 do 8 stopni w tym najchłodniejszym momencie nocy. No i ostrzegamy oczywiście kierowców, tam gdzie będzie mglisto, widzialność będzie ograniczona. Jutro wspomniane opady w Warszawie, w Lublinie i w Białymstoku. Poza tym w pasie centralnym i na wschodzie trochę więcej chmur niż na zachodzie. Wiatr będzie słaby i umiarkowany, ale to będzie dalej napływ tego chłodnego powietrza ze wschodu i północnego wschodu. Na termometrach od 13 do 18 stopni. Dużo słońca jutro, ale kierowcom mogą przeszkadzać śliskie drogi. Oczywiście w strefie opadów uważajmy. No i o deszczu jeszcze mówić będziemy, bo w poniedziałek popada na południu, na termometrach od 10 do 16 stopni, a we wtorek popada w całym kraju, będzie troszeczkę chłodniej, od 10 do 14 stopni. No ale mamy zaraz kolejne dni pełne słońca w większej części kraju, bo akurat do tych pechowych miast będą należały miasta Polski Południowej, bo tam popada i będzie też trochę chłodniej. W środę od 11 do 14 stopni, w czwartek tak samo i w piątek tak samo. Tylko słońce będzie w czwartek i w piątek troszeczkę więcej niż w środę. Sprawdzamy warunki biometeo. Biomet będzie dosyć zróżnicowany. Korzystny, obojętny i niekorzystny jutro. Temperatura odczuwalna raczej taka jak na termometrach, czyli no tak 12 stopni to tak troszeczkę rzeźko trzeba przyznać w ciągu dnia.
I sprawdzamy stan jakości powietrza. Wszędzie jest idealnie, więc ja myślę, że to jest najczęściej powtarzane sformułowanie w ostatnich dniach. Nie ma złej pogody, jest tylko złe ubranie.
To się zgadzam zdecydowanie, zwłaszcza jak się w ciągu dnia przychodzi do pracy, jest cieplutko, a później trzeba wieczorem, tak jak dziś na przykład, wyjść z pracy, jest bardzo zimno, a później przeziębienie.
Trzeba to zadbać.
Klaudia Kroczek, bardzo dziękuję.
No właśnie. Dziękuję.
Do zobaczenia.